No witam was, mordeczki, siemaneczko. Dzisiaj zaczniemy od czego? Od tego, że sprawdzimy, jak sytuacja na giveawayach. I nic się widzę, że nie zmieniło. Zmieniło się to dwa dni temu, że jest dorzucona emeczka, więc kto o tym nie wiedział, to już wie, a kto nie wie, jak uwziąć, wziąć udział w giveawayu, to już tłumaczę. W tym miejscu musicie kodzik, wpisać kodzik CZYPISZ, doładować za minimum osiem czterdzieści, automatycznie bierzecie udział, macie szansę zgarnąć skina i bierzecie udział w giveawayu. Dodatkowo z moim kodzikiem macie dziesięć procent więcej na starcie i dwa dziesięć. Tak to się prezentuje. A my, żeby nie przedłużając, robimy sobie bitwy. Bitwy, które ostatnio tak sobie, bo ten wczorajszy odcinek był taki, że no te procentówy były i nie ukrywam, że zobaczyłem w nich ogromny potencjał, więc będziemy grać dzisiaj procentówy. Ale chyba właśnie będziemy grać tylko mm, tylko te procentówy. Dlaczego? Ponieważ mm, one są o dwie dyszki tańsze. Dzięki temu możemy sobie wrzucić aż dziesięć takich, takich e, no, skinków, w sensie paczek, skrzynek. E, I zagramy sobie to na trzy osoby albo na dwie w szerdzie. A zróbmy tak, że z dwie, trzy, cztery, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po prostu. Let's do this. Wasze zdrówko. A i dlaczego? No bo to jest dwie dychy tańsze, a tam w najlepszym, jakby w najlepszym wypadku ten skin jest za tysiąc dwieście w skinkach, nie? A tu mamy, no kurwa, to U S P K liczymy. Chyba że same te U S P ki. Tak, tylko że jest pięć procent U S P K, a jeszcze ile procent, że wyskoczy w lepszej jakości, nie? No tak, tak, tak. No dobra, tu musi minimum jeden skin wyskoczyć, ten, na który czekamy w Factory New, żeby to miało sens. Czy U S P Factory New akurat nam da profit, nawet spory, ale jeżeli chodzi o yy, emeczkę, to tak już nie będzie wyglądało na Factory New, no ale to Factory New to najpierw trzeba w ogóle coś trafić, a tu na razie jest no kiepsko, kurwa, z tym, nie? Kiepsko, kiepsko, ale jakby taka siadła. Ale pojawiają się. To jest plus, że się pojawiają. Och, no pojawia... Chcę, chcę, tylko czy zdąży? Tylko pytanie, czy zdąży. No widzicie, no chcę, no zobaczcie, zobacz już pomiędzy, tylko pytanie, czy zdąży. No nie zdążył, nie zdążył. Tak też się niestety czasami, bardzo czasami, często się zdarza. Ach, ten Jester, nie wiem, nie wiem, jestem rozbity emocjonalnie, co zrobić. Dajcie jeszcze jakąś kon... Dobra. No, jeżeli mamy wrócić do... Chociaż szybka taka decyzja, to mogła być ta decyzja, no to taką decyzję mogliśmy jeszcze poczekać, bo to jest takie no troszeczkę podostrzenie zasad gry.
No co, no jest, jakby nie patrzeć, to są procent na to wszystko. Okej, to będzie z dwie stówki, okej. Aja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 j. Fajnie wygląda ten Fate. No i to jest to było, nie? Bo tu zobaczcie, dwa K w skinach na plusie, no to właśnie o taką bitewkę mi chodziło. O taką właśnie bitewkę mi chodziło, tylko żeby tu coś kurwa wyszarpać, może być ciężko. Charizard, kurwa, znam cię. Dobra, inaczej trzeba to grać, inaczej to trzeba grać, kurde, w tym. Charizard, o, ale ładnie trafi. Factory New, Emeraldy, Glowsy. O, i samu, tylko pytanie, co mu dorzuci. Ach. Dobra. Hmm. Punkciki sobie może wymienimy. By też wiedzieć, ile mamy. Aha, tylko że jak wymienię punkty, to nie będę wiedział, ile mam, nie? Panowie, grosz grosze będzie kokosze, jak to mówią. Dobra. Eee... Castle Beat Battle. Dobra, zróbmy tom. Dodaj i dajmy dużo skrzynek. Ale takich, które, tak jak mówię, mogą coś specjalnego wypaść. Czemu to takie drogie jest? Wait, czemu to tak drogo? To nie, nie, to wróć, to wróć, bo to, aha, bo tu jeszcze jakąś rzuciłem. No dobra, a jakby wrzucić właśnie te takie kalafiory, to jest sześć stówek. Za takie cztery, dobra, daj mi takie cztery. Cztery kalafiorki. Pokaż to. Hmm. Okej. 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 No. To jest kurwa tragedia. To jest żart. Ajajaj, dobra. Tam jeszcze mamy punkty jak coś do wymienienia. A zagrajmy może sobie jakąś taką na Jesterze, ale właśnie z tych i może liczmy, że tu nam coś siądzie. Ha, tylko że ten, o ja pierdolę, zapomniałem ile to skoku, a na buście, na buście. Dobra, a zróbmy takiego harpagana na buście. Poczekajcie, trzeba, zaraz będzie musieli, idzie rozkmina gruba.
Idzie gruba rozkmina. Mm. To było grane, pamiętam. To się nie da. Dobra. To jest tak zwany last change w, w tym, w, w tym game'ie. W tym, w tym, w tym wszystkim. Ale no pytanie teraz. Czy będziemy w pizdę na minus, czy będziemy trochę na minus, czy będziemy na plus? Będziemy w pizdę na minus. Będziemy w pizdę na minus. Będziemy w pizdę na minus. Ale kurwa, co tu takiego fajnego siadło? Dobra, mordeczki. To nie jest dzisiejszy dzień, no nie jest moim dniem, ale może być twoim, waszym. A żeby to się stało, bardzo prosta sprawa. Kurde, w tym miejscu kodzik CZYPISZ. E, za minimum osiem czterdzieści doładowujecie i macie szansę zgarnąć któryś z tych skinków pięknych. Zobaczcie, tutaj nawet są potrojone szanse. Potrojone. Możecie mieć skinki, tutaj patrzcie, ile jest w skinkach. Mordeczki, widzimy się jutro. Elo.